Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj zrobimy mazurka wielkanocnego, kokosowego. Pyszny, prosty przepis. Kruche ciasto, kokosowa masa i polewa z białej czekolady. Do tego troszkę suszonych owoców na wierzch i będzie pysznie. Zapraszam na przepis.
Zaczynamy od zagniecenia kruchego ciasta. Do misy robota wrzucam 300 g mąki pszennej tortowej. Dodaję również 100 g cukru pudru, 150 g zimnego masła, 2 żółtka, jedną łyżkę mąki ziemniaczanej, jedną łyżkę zimnej, zwykłej wody i zagniatamy gładkie ciasto. Ciasto gotowe. Możemy je teraz zawinąć w folię spożywczą i wstawić na 1 godzinę do lodówki.
Po godzinie wyjmujemy ciasto i rozwałkowujemy na prostokąt. Jeśli jest za twarde, możecie chwilkę odczekać. Ja rozwałkowuję na silikonowej macie, na której mogę również piec. Możecie od razu rozwałkować na papierze do pieczenia lub na blaszce, to już jak wolicie. Rozwałkowałam na prostokąt i zawijam brzegi do góry. Chcę, żeby powstał mi taki nieduży rant. Ciasto wstawiam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni, góra-dół, i będę piekła około 20-25 minut, aż mi się ładnie zarumieni. Przed pieczeniem nakójcie ciasto widelcem w kilku miejscach.
I gotowe. Ciasto studzimy. Teraz robimy masę kokosową. Do rondelka wrzucam jedną dużą śmietanę, osiemnastkę, jest to 330 gramów i 150 gramów wiórek kokosowych. Dodaję również jedno opakowanie cukru waniliowego i zwykły cukier, około 4 takich solidnych łyżeczek. Mieszamy wszystko dokładnie. Podgrzewamy masę przez kilka minut. Jak będzie już mocno gorąca, to dolewamy jeszcze śmietankę kremówkę, około 70 ml. Mieszamy jeszcze chwilę. I jak się całość mocno zagrzeje, wyłączamy. Gotową masę, jeszcze mocno gorącą, wykładamy na upieczony spód i rozprowadzamy po całym cieście, odrobinę dociskając. Teraz na parze będę roztapiać białą czekoladę. Posiekałam ją drobniutko. Mam jej 150 gramów, to jest półtora tabliczki. Dodaję 2 łyżki mleka i pół łyżki masła. I rozpuszczam na małym ogniu, żeby mi się nie zważyła. I gotowe. Polewę czekoladową wykładam na wierzch naszego ciasta i rozcieram po całości.
Teraz jeszcze wystarczy ułożyć na wierzchu suszone owoce i gotowe. Ja używam suszonych moreli i żurawiny. Ale tutaj dowolnie. Możecie użyć jakie tylko lubicie. Możecie dać również orzechy. I wierzch jeszcze oczywiście posypać odrobiną wiórek kokosowych. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić taki mazurek w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam Was również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!